No to mam nadzieję, że następnym razem będzie szło lepiej w grze karcianej. Ja też będę próbował się odbić od dna. W sensie może nie tyle co od dna, ale
The Lich King versus Foxy!
co no bardzo słabo ostatnio mi szło, więc próbuję jeszcze jakby podbudować. Czy ja chcę Poison Breath? Chyba nie. Xaviusa mogę zostawić. W tempo bez trupów też tego nie będę grał. Ten DK, którym grasz, się ciśnienie podnosił. No, najgorsze mirrory są. Ale no, on jest tak zrobiony, żeby mieć odpowiedź na wszystko. 3 razy krew, bardzo dużo życia można wyciągnąć nim. Ciekawy deck. On chyba teraz top 1 jest? Zaraz sprawdzę w mecie. Czy ten DK jest top 1 jako deck z win ratio największym? No jasne, że tak. Ale obok Protoss Rogue'a praktycznie tyle samo. Trochę poniżej Handbuff Hunter. Można nim kontrolować sytuację. No jak masz wszystkie rzeczy na ręce, to tak. Ale on ma też bardzo dużo doboru kart, to jest bardzo przyjemne. Jakby bawisz się i robisz co tam trzeba.
The Citadel stands strong.
No to jest taki deck, który rzuca potężne jednostki całkiem, ale też głównie opiera się na kontrolowaniu sytuacji. Wydaje mi się, że to bym musiał zabić. Tylko chyba nie będę zrzucał tych rzeczy, bo to on gościu gra statkiem, a statek ma mniejsze win ratio. Podobno, przynajmniej. Lol. Co bym chciał wyciągnąć? Bo ja teraz na pewno żadnego komba nie będę zrzucał, żeby 1-4 zabić. Więc najlepszym wydaniem chyba gry byłoby Xaviusa zagrać pod manę. Wild Pyro, Divine Shield, Wild Fury. <laughs> Na szarży, jak to Marasza. Wezmę Wild Pyro, bo mam combo. Mam combo do full cleara na stole. Fajny jest, no. Przyjemnie się nim gra. Wczoraj wracając, znaczy dzisiaj rano wracając do domu, byłem ucieszony z myślą, żeby sobie pograć tym deckiem. Bo już go miałem zapisanego.
Ja, a co to za przystojniak tam stoi?
Dzięki za follow.
Wild Pyro. Czy Wild Pyro tutaj gra coś, czy nie gra?
Ja, a co to za przystojniak tam stoi?
Bo musiał zagrać dużo many, żeby to porozbijać. A raczej full cleara nie będę robił teraz jakichś kart, nie wiadomo czy. Mogę spróbować to dwa razy zabić. Co najwyżej. A to bym zagrał Hero Power, Handler, to rozbitka, to rozbitka. Czy na razie po prostu się wywalam na to? Chyba muszę to zrobić, bo ja mam za dużo kart na ręce. Dzięki za followy. To już powoli można się zastanawiać nad czyszczeniem stołu. Ale chyba na razie po prostu zbastuję. Zagram to i te dwie pijawki wciągnę. Po kolei, po kolei gramy. Żeby nie marnować many, ani też nie zrzucać potężnych kart po prostu po to, żeby je stracić, nie? No bo można trochę taką małe zagrożenie zniszczyć, ale później jak gościu ci rzuci statek 30-30, no to nie będziesz miał jak go zabić, nie? A spodziewamy się tego powoli, bo już tu jest 11-12 i gościu dalej ma bukanierkę na stole, żeby zrobić Deathrattla ponownie z Rebornem, więc no nie mam jak tego zabić. W sensie mam, ale to byłby overkill totalny, nie? Żeby na przykład rzucać w tempo to i to. Żeby pozbyć się tam dwóch kart za dwa many, nie? Zostawię sobie, bo tak naprawdę te dwie karty czyszczą wszystko na stole. Prawie że. Chyba że mają jakieś efekty jak Divine Shield albo Reborn, no to wtedy można się zastanowić. Bo na to lepsze jest Corpse Explosion, bo to zbija pojedynczo. Raz, dwa, trzy, cztery. Po co on to dwa razy rzuca?
The Citadel stands strong.
To tylko raz Reborna dostanie. No właśnie. To jest zmarnował kartę, bo ja ci teraz obydwie zabiję. Oj, oj. O stary. Ale kapiszon. Uff, ale będzie ssanie. A lot of sucking.
The Citadel stands strong.
Przepali się czy się nie przepali?
Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery. No, może być. No bo wtedy nie będę musiał. Albo nawet tak zrobię, bo tak wtedy więcej wyciągnę. Będzie dwa, dwa. Tu dobiorę kartę. O jeden życia więcej będę miał max HP. Więc chyba warto zrobić to na odwrót. Plus dorzuciłem kartę, która dobiera karty, więc pod manę lepiej i. Hehe. Rat za rata. Rata tata. I co on będzie chciał zagrać Corpse Explosion? Za 5 many idealnie. A nie, Wild Pyro clear. Okej, czyli będziemy się clearować nawzajem. Dobrze. Po to są te karty, żeby je grać, nie? Ancient of Ore. Ore, Ore. Kolejny Corpse Explosion, count me in chyba, co? Warto. Już mam 3 Corpse Explosion, dwa razy clear z Wild Pyro i jeszcze Ceaseless, czyli mam 6 clearów do zera. Tylko muszę mieć korpsy, nie? Żeby te korpsy działały, a reszta to jest bez warunków. Czyli mam 3 cleary bez warunków i 3 cleary z warunkami korpsy. Więc trzeba ich dużo po prostu narobić, to chyba starczy do końca gry. Plus jak się szybko Kill Jadena wyciągnie, to będzie w sumie nieskończoność demonów. To z nich też korpsy będą się robić. Jeszcze może coś z Dirty Rata spróbowałbym go wrzucić ważnego z ręki. Jak Exodar albo Kill Jaden. Chyba że Kill Jadena nie gra, bo gra pod statek, nie? No już Exodar wchodzi. Czy on będzie mi kapiszonował w face? Czy dobierze sobie wszystko z powrotem? Przynajmniej Exodar już drugi raz nie wskoczy tutaj. No to będzie tyle rzeczy chyba będzie na tym stole, że będę mógł zagrać Corpse Explosion, bo to i tak zginie. Chociaż. Szajse. Mogę zrobić oba, bo z tego dropną jeszcze rzeczy z powrotem. Czy on zagra jakieś zaklęcie, żeby to się użyło? Czy nie za bardzo? Zagra. Nie, on nie miał tych iglic, które kopiują. To mogę zagrać Wild Pyro Clear. Ten ma Divine Shielda, więc się sam nie zabije. To będzie ciekawe.
Death does not scare me. A mogę w ogóle olać to i zagrać teraz Zilliaxa i zabić to Zilliaxem. Bo to ma 12 życia. I mogę zostawić sobie te cleary, jak gość się bardziej zrzuci. No dostanie tylko armor z tego. Trochę wasted. Gościu trochę zwaste'ował, ale nie wiem, czemu czuł presję, żeby w tempo zagrać Exodar. Może nie miał żadnych lepszych zagrań. No nawet nie miał jeszcze na tym tych iglic, które kopiują miniona za ilość ataku statku, nie? <clears throat> Już? Typie. Narwany. Co on ma na ręce, że on już rzuca to? Aż taką biedę ma na łapie? God damn it. Ja też muszę go wyciągnąć zaraz. Clearów mam sporo. Dawaj teraz top deck ten. Kill Jaden. No i nie ma. Spróbujemy dobrać. Ancient of Yore. Na spokojnie, no to czekaj, jak ciepnę tu, to zginie wszystko. Spróbuję coś wyciągnąć. Kolejny. Husk czy Breach? W sumie więcej hapsów. Wezmę Huska, będę ofensywnie. Podwalił skill Jadena, próbuje cię zabić, on raczej tobie presję robi. No ja rozumiem. Po prostu zrzucił statek i nie dobrał iglic i teraz gościu zmilował sobie karty, więc raczej chyba rzuca Kill Jadena w tempo, żeby mieć większe demony. A ja spróbuję po prostu dobrać te rzeczy. Co on robi? Czy on teraz po prostu zrzuci wszystko? Czy on nawet nie dobrał komba z Poisonusem? To on nie będzie miał w ogóle nawet tych board clearów. Kurde. Na Kamala? No trochę inny nick, nie? No, dużo punktów, nie? Fajnie, to chyba dobrze. Rocznik 09.
O kurde, no może nie wie, co robi. Czasu nawet nie ma. Jest Kill Jaden. To ja sobie go po prostu rzucę, nie? W tym momencie. Mam tyle clearów na stole. Będziemy się ścigać.
Every creature faces a choice. Serve another or die alone.
No, unlucky. Miało to zabić. Jeszcze mam Jora, żeby dobierać demony. Bot? To jest bot? Gram na bota? Mam raz, dwa, cztery cleary na board. Więc raczej nie przegram tego. Jestem tylko tył, jedne plusy na miniony. Albo dwa. Komputer się uczy grać. Jak ten Stockfish. Esport ready. <laughs> Jeszcze jeden statek jest.
Just keep quiet.
Dawaj to. Okej, taunt. Ciekawe, czy ma spela pod aktywację. No ma. Bo mu ukradłem. Nie, kopię zrobiłem. Więc jak on nie. Co on może aktywować? On może aktywować tylko armor. On sobie spalił deck tam, gdzie były te iglice. Więc on nie ma części statku. On ewentualnie może zaktywować ten spell burst po to tylko, żeby dostać 8 armora. Więc on sobie tak jakby zagrał Kill Jadena i zjarał te najważniejsze rzeczy do tego statku.
Just keep quiet.
On też sobie weźmie to. Poprzednia meta lepsza, czy ta lepsza? Nie wiem, na razie spadłem, więc mogę powiedzieć, że gorsza.
No gościu ma +2, +2 więcej. Zabiorę dwa. To z tego zabiorę dwa.
Unleash me! Look over there.
Jora nie mogę zagrać znowu. Nie, mogę, bo on zaatakuje. Dobra.
I grow weary.
Mam trzy, nie, cztery razy cleara mam na ręce. Więc raczej tego nie przegram. Mimo że mam mniejsze miniony, to będę mógł zagrywać te miniony. O, już się zrzuca. Okej. To mogę po prostu zagrać Corpse Explosion i jakieś demony w next. Korpsów mam dużo i później będzie tylko ich przybywać. Oj, jedne combo mniej. Ale to był jego drugi Dirty Rat. Więc tyle mam do powiedzenia na oponenta. Czekaj, czy to przeżyje? A, nie przeżyje, bo to zestrzeli.
Your soul is mine.
Okej.
Unleash me!
Nice. To będzie dobre. Jeden ma Divine Shielda. No, no, no. Prawda. Prawda, prawda. Na to Reborn. Okej. To chyba będę musiał zagrać w tej turze, żeby jak najszybciej to się odpaliło. Czy lepiej to pousuwać?
Your soul is mine.
Dobierz karty, dobierz karty.
Dużo drawa dla oponenta. Zagrasz Reborna na 5-5, to będzie uśpiony. No może trzeba będzie tak zrobić, ale on to pewnie zniszczy. W sensie nie mogę zagrać Reborna, musiałbym najpierw to zrzucić, nie? Bo to musisz zagrać kartę obok. Więc będę musiał zrzucić combo, nie? Ewentualnie zagrać jedno na mojego gula. Czy on teraz clearnie? Chyba clearnie. Gościu zagra Ceaselessa. Pewnie go trzymał. Nie, nic nie zagra. What the fuck? Czy on żyje w realnym świecie? Dobra, tak zrobimy. Kurde, ile on będzie miał tego drawa. Jest Ceaseless.
I have seen creation, and I will bring destruction.
Ile kart będzie miał, to jest patologia, nie? Mam jeszcze dwa cleary. Ale tutaj będę dobierał też, więc dobrze, żeś mi podpowiedział.
Never see us coming, never see us coming.
Czy on zrzuci wszystko od razu z tej łapy? Damn, I think he's not well. Zagram dwie karty, bo wtedy będę miał szybciej, żeby... Nice. Ostatni clear mi został, plus jeszcze to. Infernal. <laughs> Do 15 życia sobie zbiję. Siema, Kleometes. Chujowo dobiera. No jestem w plecy ogólnie, jeśli chodzi o... Możliwe, że wygra z tego powodu, że dostał tego demona, co mu dobrał 4 karty.
The Draenei
Backstaba ma? No ma backstaba. Czy to już koniec, nie? Awaken in one turn, two turns. Czyli jeszcze dobiorę chyba, nie?
Betrayers will suffer endless torment.
Aż tak się zrzuca ze wszystkiego, co się da? Nie no, gość się zrzucił po prostu z całej łapy. To gramy na top deki. A nie, to już się obudzi. Szkoda, bo to razem ze wszystkim spadnie.
A pathetic play.
No bez różnicy, nie? Nie, ma różnicę, bez że mniej korpsów zmarnuje.
Never see us coming. Never see us coming.
Ma jeszcze jedną kartę na łapie od pierwszej tury. Nice, zjebał. Misnął. I tyle, nic więcej. Nie gra. O, odkryj legendarnego miniona. A, no Marin, nie? Bo będę mógł sobie do ręki dodać jakąś rzecz. Piękny Marian. Czy on nic nie ma? Na łapie? Jak zmiany po nerfach? No dobre nerfy. Nerfy spoko. No, dlatego nie chciał grać. Ja wiem, o co chodzi, też go mam. <laughs> Zobaczę, co z góry dostanę, jak nie, to zagram Marina w dwie legendarki. Też nie wiem, czy nie lepiej zagrać jakieś rzeczy po prostu w stół. Będę musiał to przejść jakoś. I tak to odpadam ze statami na stole, jak nic nie dogram w tej turze.
Marina w draw. Ma to sens. Ma sens, no. Racja.
Relaxation for all, and all.
No tak, nie pomyślałem o tym, że możesz wyciągać. Prawda. Infernal. Tak, teraz więcej, więcej rzeczy do grania. Jeszcze możesz sobie zagrać. Infernal jest przeznaczony. No później, żeby się zasłonić, to na pewno, nie? Z czego ja to miałem? Tego Marina. Skąd ja to wyciągnąłem?
Let the echoes of doom resound across this wretched world.
Archimonde. Bez tauntów, na szczęście. Z Dark Gifta. Ale to dawał mi z jakiegoś demona? Aha, z demona. Z demona typu Dark Gift. Kurde, unlucky. Unlucky, unlucky.
Your bones will make a fine addition to my collection.
O.
Feed me your visage.
Discover demon that set its stats to cost to these minions. Ile ma? 38.
Calls.
Będę mógł tym pozabijać mu jakieś enemisy, nie? Więc chyba dobrze, czy wytasować mu jakąś kartę z łapy.
I have but little time.
To nie jest na szarży. Wydaje mi się, że po prostu zmniejszę mu jedną kartę.
A trick up my sleeve.
38. Ja mam 40 coś. Ma final bossa do legendy, ciekawe, na które miejsce mi wbije. No powodzenia. Jednocześnie ostatnia gra na DK. Nice. No ja też bym musiał ponabijać.
Okej.
Not much time.
Ten Archimond był mega dobry, szczególnie z tym, że rzucił sobie na niego taunta z lifestealem. Trochę unludzki. <clears throat> Co on robi? Chyba cię pojebało, że masz to dwa razy. Kurwa mać. Kolego. Discover Demon. Set its stats to cost of this minion. Nie rozumiem, ale spróbujemy zrobić Discover.
That toy was made just for me.
Kill Jaden. Za 3. O, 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 o! Dobre, dobre, dobre. Okej, ma to sens. Dwa najsłabsze spróbuję tradenąć. 20, 31. No.